Aj waj, jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl. Pamiętajcie, to koszerny interes.
Proszę Państwa, właśnie minęło święto Trzech Króli. W związku z tym dobiegła końca świąteczna nirwana, w jaką zwykle pogrąża się nasz nieszczęśliwy kraj w okresie Bożego Narodzenia. No, tym razem nirwana była przerywana. Wydawało się, że jedynym wydarzeniem, jakie będzie nam towarzyszyło w okresie świątecznym, to będzie opera mydlana pod tytułem Poszukiwanie pana Marcina Romanowskiego. Bardzo efektowne było to poszukiwanie pana Marcina Romanowskiego, bo on zniknął jak kamfora, ale 19 grudnia, więc jeszcze przed rozpoczęciem świątecznej nirwany, okazało się, że jest na Węgrzech, a ponadto, że rząd węgierski udzielił mu azylu politycznego. Ale nie przeszkodziło to policji, która zresztą legitymowała się poleceniem niezależnej prokuratury, żeby policja wtargnęła tam. Policjanci z długą bronią wtargnęli do klasztoru ojców dominikanów przewielebnych w Lublinie. No i tam 2 godziny poszukiwali pana Romanowskiego, podobno również do klasztoru redemptorystów w Toruniu. Też policja wkroczyła i tam poszukiwała pana Romanowskiego, mimo że, jak powiedziałem, od rana było wiadomo, że pan Romanowski nie tylko jest na Węgrzech, ale że tamtejszy rząd udzielił mu azylu politycznego. No i wydawało się, że ta opera mydlana będzie nam towarzyszyła przez cały okres świątecznej nirwany, ale nie. Proszę Państwa, ledwo tylko skończył się drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, a już 30 grudnia Państwowa Komisja Wyborcza zmieniła swoją poprzednią decyzję o odmowie przyjęcia sprawozdania finansowego Prawa i Sprawiedliwości. 30 grudnia Państwowa Komisja Wyborcza przyjęła sprawozdanie finansowe Prawa i Sprawiedliwości, wykonując w ten sposób, czy akomodując się w ten sposób do orzeczenia Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego nie jest przez bodnarowców i przez towarzycho, to w stado autorytetów moralnych, które jeszcze generał Kiszczak zorganizował tam w ramach transformacji ustrojowej, no to nie jest uznawana za sąd, bo tak orzekł Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu. Inna sprawa, że nie wiadomo, czy Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu ma takie kompetencje. Tego dokładnie nie wiemy, bo tu zdania są podzielone. Na przykład pani prezes Małgorzata Manowska, pierwsza prezes Sądu Najwyższego, uważa, że Europejski Trybunał Sprawiedliwości nie ma żadnych kompetencji w tej dziedzinie, no ale inni tutaj eksperci twierdzą, że jest odwrotnie. Na przykład pan profesor Safjan, który zresztą w tym trybunale tam zasiadał, to on twierdzi, że to nie, w ogóle nie ma co tam uznawać żadnych sądów tubylczych, tam jedynie Europejski Trybunał Sprawiedliwości to jest dopiero sąd, to sąd ostateczny. Także on ma prawo rozstrzygania o wszystkich sprawach życia i śmierci. Proszę Państwa, ta decyzja Państwowej Komisji Wyborczej no, przerwała okres nirwany, bo tu wytworzyła się szalenie skomplikowana sytuacja. Zgodnie z przepisami pan minister finansów, pan Domański, powinien zrobić przelew na rzecz Prawa i Sprawiedliwości. No ale pan Domański nie wie, co ma robić. Tu te najtężsi krętacze łamią sobie głowy, wymyślają jakieś rewolucyjne teorie. O, ostatnio rewolucyjną teorię wymyślił w tej sprawie mój faworyt, ozdoba jurysprudencji światowej, pan profesor Wojciech Sadurski. Ja jeszcze się nie zdążyłem zapoznać z tą najnowszą rewolucyjną teorią pana profesora Sadurskiego, no ale wynika z niej, że pan Domański absolutnie nie powinien przelewu robić dla Prawa i Sprawiedliwości. A dlaczego nie powinien? Ano dlatego, że obywatel Tusk Donald powiedział, że na jego oko pieniędzy nie ma i nie będzie. Tutaj zacytował pana Jacka Rostowskiego, Wincenta, który zawsze mawiał, pieniędzy nie ma i nie będzie. No i skoro obywatel Tusk Donald, który stoi na czele waginetu, z którego skład wchodzi pan minister Domański, skoro obywatel Tusk Donald powiedział, że pieniędzy nie ma i nie będzie na jego oko, no to pan Domański dopiero ma zagwozdkę. Cokolwiek zrobi, to będzie źle.
Odkłada tę decyzję, to po Trzech Królach miał podjąć decyzję, zobaczymy, co zrobi. <clears throat> Proszę Państwa, dlatego że jeżeli no, zrobi przelew, no to się narazi obywatelu Tusku Donaldu. A jeżeli nie zrobi przelewu, no to popełni, tak jak inni eksperci, inni krętacze twierdzą, że popełni delikt konstytucyjny i <laughs> będzie siedział potem, jak się mu skończy immunitet i straci stanowisko ministra finansów. Proszę Państwa, no nie ma co, współczują niektórzy panu Domańskiemu, ale twierdzą, że on tutaj powinien stanąć na wysokości zadania i w obronie praworządności nawet tu się skazać na dożywotnie więzienie, aby tylko znienawidzone Prawo i Sprawiedliwość nie dostało pieniędzy przed kampanią prezydencką. Proszę Państwa, nie tylko to przerwało okres nirwany, no bo 1 stycznia Polska objęła przewodnictwo w Radzie Europejskiej. Co to znaczy, że objęła przewodnictwo? Ano, obywatel Tusk Donald może będzie mógł otwierać i zamykać posiedzenia tej Rady Europejskiej. To jest bardzo poważna funkcja, proszę Państwa. Jeszcze w dodatku książę małżonek będzie miał okazję zademonstrować przed całą Europą kunszt wiązania krawatów, w którym jest rzeczywiście niedościgniony. No i bardzo możliwe, że będzie też robił miny. Tym bardziej jest to prawdopodobne, że no, ta Polska tę prezydencję w Unii Europejskiej po Węgrzech objęła, no ale w tej chwili stosunki z Węgrami są tak napięte, jeszcze nigdy nie były w całej historii Polski chyba. No, był taki okres jeszcze w średniowieczu, kiedy to, jak to Jan Długosz pisze, Węgrów płoszono w Krakowie, to znaczy wyrzucano ich z okien. No to jeszcze takich od tamtej pory tak złych stosunków nie było. Proszę Państwa, z okazji objęcia przez Polskę prezydencji w Unii Europejskiej obywatel Tusk Donald zorganizował w Teatrze Wielkim wielką galówkę, taką akademię ku własnej czci, no ale na tę akademię nie zaprosił, demonstracyjnie nie zaprosił ambasadora węgierskiego. W związku z tym na mieście Fałszywe pogłoski natychmiast zaczęły krążyć, że żeby wypełnić widownię w Teatrze Wielkim, to obywatel Tusk Donald cały batalion wojska tam zapędził, bo oczywiście uprzednio poprzebierał je tych żołnierzyków w cywilne ubrania. Nie ma w tych fałszywych pogłoskach ani słowa prawdy, bo podczas transmisji mogliśmy zobaczyć nie tylko, że cały waginet obywatela Tuska Donalda został do Teatru Wielkiego spędzony, ale nawet sezonowego pana marszałka Szymona Hołownię mogliśmy zobaczyć. Mogliśmy zobaczyć posągową panią Małgorzatę Kidawę-Błońską, która dostała fuchę od koalicji, dostała fuchę marszałka Senatu. Krótko mówiąc, tylko brakowało ambasadora węgierskiego, no i oczywiście pana prezydenta. Pan prezydent pojechał bowiem na narty. No i pojawiły się w związku z tym wyjaśnienia, że pan prezydent dostał list z zaproszeniem i jakby chciał, to mógłby przyjść na galówkę, ale pan prezydent nie przyszedł, między innymi dlatego, no inna rzecz, że to <laughs> trochę z kindersztubą tam w tym waginecie obywatela Tuska Donalda to niezbyt dobrze jest, bo no, to panu prezydentowi owszem, można wysyłać list z zaproszeniem na galówkę, ale uprzejmie by było, gdyby ktoś taki list zaniósł osobiście. Nie mówię, że obywatel Tusk Donald, ale ktoś taki bardziej reprezentatywny, a nie przez pocztę. No, widać wyraźnie, że pani Nowacka zamiast tam demoralizować i, że tak powiem, ogłupiać młodzież tą edukacją zdrowotną, to powinna jakieś kursy kindersztuby zorganizować, przynajmniej dla swojego waginetu. No i wtedy byśmy... Ale pan prezydent nie tylko dlatego, że poczuł się obrażony formą zaproszenia, bo przede wszystkim pan prezydent dlatego się nie pojawił na galówce, żeby nie uświetniać swoją osobą Akademii ku czci obywatela Tuska Donalda. No a obywatel Tusk Donald w ogóle szczytu nie zwołał specjalnie w Warszawie, szczytu europejskiego, dlatego że wtedy pan prezydent Andrzej Duda by musiał wystąpić w roli gospodarza i przyćmiłby obywatela Tuska Donalda, więc na wszelki wypadek obywatel Tusk Donald nie zwołał tego szczytu. No i w rezultacie galówka w Teatrze Wielkim odbyła się bez pana prezydenta.
który, jak mówię, pojechał sobie na narty. A tymczasem, kiedy tu we dworze, jak to pisał Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu, podczas kiedy we dworze sztab wesoły łyka, to znaczy kiedy w Teatrze Wielkim odbywała się galówka ku czci obywatela Tuska Donalda, no to pod Teatrem Wielkim i w ogóle ulice Warszawy zostały wypełnione rolnikami, którzy demonstrowali przeciwko pięciu takim punktom, przeciwko umowie z Mercosur, na podstawie której nasza Reichsführerin Ursula von der Leyen podpisała ją. Tam złośliwi twierdzili, że dlatego ją tak skwapliwie podpisała, mimo rozmaitych wątpliwości francuskich, polskich, że tam po drugiej wojnie światowej bardzo dużo SS-manów uciekło do Ameryki Południowej. No i oni tam opanowali gospodarkę. W związku z tym Niemcy teraz muszą, że tak powiem, tutaj umowę z Mercosur przeforsować, żeby jakieś tu takie łączność utrzymać międzypokoleniową. Proszę Państwa, jak tam było, tak tam było. W każdym razie pani Reichsführerin Ursula von der Leyen tę umowę podpisała. No i teraz nie wiadomo, czy ta umowa wejdzie w życie, czy nie, bo tam tu obywatel Tusk, Donald to się odgraża, że on tam nigdy i tak dalej. No ale jakoś takiej mniejszości blokującej nie można tam zmontować w tej Unii Europejskiej. Widocznie BND tu zabrania. No zobaczymy, proszę Państwa, jak z tym będzie. Drugim takim punktem, przeciwko któremu rolnicy demonstrowali, to był import żywności z Ukrainy, no bo <laughs> to niby tutaj tego wszyscy są przeciwni temu importowi, ale jakoś bez pozwolenia Reichsführerin ten import nie może zostać wstrzymany. No i rolnicy protestują przeciwko zielonym wałom, zielonemu wałowi protestowali też, bo to ten zielony wał, na który się zgodził pan Mateusz Morawiecki, no to on doprowadzi nie tylko rolnictwo, ale gospodarkę europejską na skraj przepaści. No i tam przeciwko niszczeniu lasów i łowiectwa. Krótko mówiąc, no i, ale nikt nie wyszedł poza panem Nawrockim, który kandyduje na prezydenta, i poza Grzegorzem Braunem, który tam wziął udział w tej demonstracji, to nikt do tych protestujących rolników nie wyszedł. Oni myśleli, że wyjdzie do nich sama Reichsführerin Ursula von der Leyen, ale Reichsführerin, jak się dowiedziała, że będzie demonstracja rolników i że oni tam będą chcieli z nią tutaj pertraktacje jakieś odbywać, to na wszelki wypadek dostała ciężkiego zapalenia płuc, no i oczywiście nie stawiła się ani na galówce zorganizowanej ku własnej czci przez obywatela Tuska Donalda, ani w ogóle w Warszawie, gdzie tam ulice Warszawy były wypełnione protestującymi rolnikami. No widać, że tam zapalenie płuc ciężkie zwłaszcza to jest dobre na wszystko, zwłaszcza na demonstracje rolników. No i proszę Państwa, wskutek tego nirwana była przerywana, także nietypowo zupełnie te święta przebiegły, no ale jeszcze wszyscy zamieramy w oczekiwaniu, cały świat wstrzymuje oddech, co to będzie po 20 stycznia, kiedy to w Waszyngtonie odbędzie się inauguracja prezydentury Donalda Trumpa. Już wiemy, że pan prezydent Duda jest zaproszony na tę inaugurację i oczywiście zaproszenie przyjmie. Wiemy, że pan Mateusz Morawiecki też jest zaproszony i to zaproszenie w podskokach oczywiście przyjmie, a Donald Tusk nie jest zaproszony i Wołodymyr Zełenski z Ukrainy też nie jest zaproszony. No i teraz tam nie wiadomo, jak to się dla niego wszystko skończy. No w każdym razie świat wstrzymuje oddech przed 20 stycznia, kiedy to Donald Trump, o ile oczywiście wcześniej nie będzie jakiegoś zamachu, Donald Trump obejmie prezydenturę Stanów Zjednoczonych.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl.